<laughs> Czy miałem do czynienia z walkami na gołe pięści? Jak każdy chodziłem do szkoły podstawowej i na pewno brałem udział w jakiejś tam e, e, akcji, gdzie wychodziłem e, z przeciwnikiem na tak zwane solo w kółeczku, gdzieś tam za szkołą. Potem też zdarzyło się, no, umówmy się, scena rapowa i granie koncertów, e, głównie w latach dziewięćdziesiątych, e, to nie było, to nie były te przyjemne obrazki, które e, dzisiaj sprzedają małolacy w kolorowych teledyskach, tylko to czasami była walka o życie, gdzie jechało się na wrogi teren, grało koncert, a trzeba było się konfrontować kompletnie z, z ludźmi z innych klimatów, tylko dlatego, że przyszedłeś grać swoją muzykę do miasta, <clears throat> w którym to mieście nie czułeś się komfortowo, o, chociażby ze względu na kluby piłkarskie. Więc różnie, różnie z tym bywało. Na co dzień staram się rozwiązywać konflikty w bardziej cywilizowany sposób obecnie. Myślę, że najfajniej jest dać sobie po ryju w celu wyjaśnienia jakiejś sprawy, jeżeli dwie osoby mają na to ochotę, ale to trzeba też wiedzieć, z kim sobie można dać po ryju albo komu można dać po ryju, żeby z tego sobie nie narobić problemów po prostu. W dzisiejszych czasach to, no, to już nie są lata dziewięćdziesiąte. <laughs> Trzeba wiedzieć, <laughs> z kim się wychodzi i po co.